Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Pan Rafał Piotrowski, naczelnik Wydziału Edukacji Urzędu Miasta w Częstochowie. Dzisiaj jest gościem. Dzień dobry, panie naczelniku.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
A rozmawiamy, szanowni państwo, niedawno pan między innymi naczelnik wrócił z Humania, czyli z Ukrainy, z pomocą, czyli rozmawiamy o tej pomocy Częstochowy dla Ukrainy. Jak to wygląda, panie naczelniku, z czym wyjechaliście, kiedy wyjechaliście? I to jest chyba od frontu 600 kilometrów, tak? To był chyba jakiś strach trochę, czy nie było tego strachu wyjazd?
Strach jest większy tych osób, które nie były, oczywiście pewnie żon i rodzin jest troszkę większy. Wyjechaliśmy w drugi dzień świąt o północy, bo takie doświadczenie tak nam doświadczenie podpowiedziało, żeby jednak w ciągu dnia jechać, nie zatrzymywać się gdzieś w nocy, bo już zdarzały nam się przypadki, czy jesienią, gdzie wracaliśmy wieczorem i albo na przykład w miejscowości, do której docieraliśmy, nie było prądu, albo ewentualnie jakaś obawa alarmu przeciwlotniczego była troszkę większa, więc chcieliśmy tak zaplanować, żeby w ciągu dnia dojechać do miejscowości Humań i tam ona faktycznie jest około 600 kilometrów od strefy frontowej, od Bachmutu, więc jest jeszcze daleko.
Bachmutu chociażby, tak.
Było bezpiecznie, przekazaliśmy pomoc z Częstochowy, za to co częstochowianom bardzo serdecznie dziękujemy.
Z czym pojechaliście, panie naczelniku?
Była oczywiście żywność, ale też, co bardzo ważne, było generatory prądu, tak aby szkoły, placówki oświatowe, z którymi się przyjaźnimy, po prostu mogły bez ewentualnie jakichś problemów cały czas funkcjonować w okresie ewentualnego braku prądu, a ewentualnie jakichś problemów związanych z no właśnie jakimiś alarmami przeciwlotniczymi, tak aby ta edukacja dla nas bardzo istotna, ta Częstochowy, te szkoły partnerskie, czy Berdyczowa, czy Humania, żeby cały czas mogły funkcjonować. Ale też przekazaliśmy troszkę łóżek polowych i niestety wózki inwalidzkie, mówię niestety, bo musimy pamiętać, że cały czas na Ukrainie i w Ukrainie giną ukraińscy żołnierze, ukraińscy żołnierze stają się ofiarami tej wojny, często są inwalidami, więc dla nich też kilkanaście wózków inwalidzkich przekazaliśmy do Lwowa i kilka wózków inwalidzkich do Humania.
Bo ta pomoc, tak, pojechaliście do Humania, ale ta pomoc też była dla Berdyczowa, tak?
Tak, jechaliśmy dwoma busami tutaj dzięki wsparciu też Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji.
Również jakoś tak podzielone to było.
Mieliśmy dwa busy zapełnione, było 17 generatorów prądu, były wózki inwalidzkie, no takie łóżka polowe i żywność, i część przekazaliśmy siostrom Józefitkom we Lwowie, ponieważ one mają bardzo dobry kontakt właśnie z żołnierzami w Bachmucie i tam przygotowują dla tych żołnierzy taką pomoc. Potem jechaliśmy w stronę Humania. To jest naprawdę wielka odległość.
Z Częstochowy jest to ponad 1000 kilometrów do Humania. Potem przekazaliśmy dla Berdyczowa część tej pomocy na obwodnicy Winnicy, żeby już nie jechać te kilkadziesiąt kilometrów z Winnicy do Berdyczowa i na godzinę 17, czyli po kilkunastu godzinach jazdy dotarliśmy do Humania. Tam odwiedziliśmy zarówno szkołę, gdzie już rozmawialiśmy też z panem redaktorem na poprzednim spotkaniu. Naprawdę trzeba wykorzystać poprawione relacje polsko-ukraińskie i to takie poczucie, że dzisiaj jak się jest z Polski, to naprawdę w wielu wypadkach jesteśmy postrzegani naprawdę jak wielcy goście, naprawdę wyjątkowi goście. Reprezentujemy samorząd częstochowski, szkoły częstochowskie. Naprawdę z dumą odwiedzamy szkoły, gdzie są flagi biało-czerwone, gdzie ktoś sobie przypomina o tych polskich korzeniach. To naprawdę warto o tym też mówić tutaj dla częstochowian, że ta ich pomoc trafia naprawdę do ludzi, którzy tej pomocy i potrzebują. I też starają się za taką pomoc podziękować, podkreślić taką solidarność w drugą stronę, żebyśmy wiedzieli, że oni tego nie zapomną w takim pozytywnym znaczeniu.
Ja tylko przypomnę, że Humań to jest chyba na południe od Kijowa 188 km, tak? Berdyczów jest troszeczkę przed Kijowem, ale chcę zapytać, panie naczelniku, skąd te dary były? Państwo tu organizowaliście, w jaki sposób, chociażby te wózki, w jaki sposób udało się zdobyć, pozyskać?
Wózki, tutaj jest ogromna zasługa i Zespołu Szkół Samochodowych i mamy tam takiego wyjątkowego katechety Rafała Matuszewskiego i wspólnie z dyrektorem Jackiem Grzegorzewskim też zainicjował taką pomoc i oni już te wózki wytransportowali jakby wcześniej, ale prosili o to, że jeszcze im zostało, żeby też ewentualnie taką pomoc zorganizować. Natomiast generatory prądu poprosiłem szkoły zawodowe, które no, zorganizowały ze swoimi przedsiębiorcami spotkania i też przedsiębiorcy wsparli, czyli Częstochowa naprawdę na takim bardzo szerokim poziomie pomaga. Oczywiście musimy pamiętać, że też sytuacja i nas, i firm, i ludzi, którzy do tej pory bardzo mocno nieśli pomoc, tak naprawdę też się trochę wykrusza. Czasami ludzie będą zmęczeni, różne problemy w relacjach polsko-ukraińskich, jak chociażby zboże, będzie czasami powodowało zastanowienie się, czy taką pomoc należy organizować, czy taką pomoc należy nieść. Natomiast musimy pamiętać o tym, że na Ukrainie oprócz mieszkańców Ukrainy, którzy są Ukraińcami, są też ludzie, którzy mają pochodzenia polskie i o tych ludziach, którzy jak jedziemy, zawsze warto też pamiętać, że my w dużej mierze niesiemy pomoc tym, którzy przynajmniej mają pochodzenie polskie i takich, którzy się coraz częściej przypominają lub mówią o tym pochodzeniu polskim, naprawdę jest coraz więcej.
Chcę zapytać pana o Humań, jak wygląda dzisiaj, bo z tego co pamiętam, był zbombardowany przez Rosjan 2 marca. Jeszcze są jakieś ślady?
My nie widzieliśmy śladów, takich śladów powojennych, namacalnych, tak żeby, tak jak byliśmy, nie wiem, w Berdyczowie i zawieźli nas do Irpienia czy Buczy i tam naprawdę Mimo szybkiej odbudowy to naprawdę wrażenie takiego miasteczek, miast bardzo mocno zniszczonych było.
Namacalnych po prostu, tak, że zburzony budynek.
Tego w Humaniu nie widzieliśmy. Na pewno zmienia się dzisiaj Ukraina. Musimy pamiętać, że to jest powyżej 400 dni wojny. To już nie jest to państwo, które funkcjonowało w tym pierwszym okresie, gdzie rogatki były zastawione wojskami, że przy każdym wjeździe do mniejszej miejscowości, większej stały wojska na posterunkach. Dzisiaj myślę, że Ukraińcy już takiego stresu i takiej obawy, że za chwilę ten front może dotrzeć nawet do zachodniej Ukrainy, już na pewno nie ma. Natomiast cały czas to jest państwo, które w stanie wojny funkcjonuje. Czasami kontrole policyjne są zwiększone, czasami wojsko może nagle zatrzymać na prostej drodze i skontrolować. My mijamy w jedną czy w drugą stronę wsparcie wojska. Sam Humań jest miastem, które ucierpiało poprzez jakieś tam bombardowania związane z prawdopodobnie albo nieumiejętnością prowadzenia działań wojennych, albo być może ze strony rosyjskiej są to takie celowe działania, żeby ludność cywilna w środkowej części czy w zachodniej części kraju miała cały czas poczucie, że może też stać się celem agresji rosyjskiej.
Celowo. To ten Humań jest w środku w zasadzie Ukrainy.
To jest taka centralna Ukraina, naprawdę do granicy z Polską jest około 600 kilometrów, a do granicy z Rosją sprzed 2014 roku jest jeszcze dalej, czyli gdzieś około 800-900 kilometrów, czyli naprawdę to jest taka centralna część Ukrainy.
Jeszcze ten.
Natomiast co zawsze włodarze miast partnerskich, bo i Berdyczów, i Humań to miasta partnerskie, podkreślają, że mówią to, co jest potrzebne dla ich działania, oni sobie zostawią, czyli tak, żeby na przykład szkoły miały zabezpieczenie w razie ewentualnej utraty prądu, to sobie zostawią, natomiast to, co jest im niepotrzebne albo oni sobie sami poradzą, przekażą do miast, które są bliżej frontu, więc myślę, że taka życie trwa.
Czyli życie tam trwa, tak rozumiem. No, żeby nie mundurowi, byście nie zauważyli, że tam może być wojna w takim mieście.
Bez wątpienia liczba w ogóle mundurowych, czy to jest Lwów, Berdyczów, Humań, liczba osób mundurowych, liczba pojazdów wojskowych jest naprawdę dużo większa niż na ulicach miast polskich.
Pojazdy wojskowe.
Natomiast na plus na pewno trzeba podkreślić, że nie wiem, od sprzątania ulic, porządkowania, że te miasta ukraińskie i Ukraina chce pokazać, że mimo wojny ona w normalny sposób funkcjonuje. Jakiekolwiek gesty ze strony polskiej, co naprawdę podkreślam, że dla mnie jest to jakoś mocno istotne, że język polski jako język dodatkowy jest wprowadzany dzisiaj w wielu szkołach ukraińskich, czyli takie poczucie, że I wdzięczności też takiego myślenia, że ci uczniowie po zakończeniu wojny będą pewnie i dalej kontynuowali albo naukę w szkołach polskich, albo takiego poczucia, że chcą lepiej poznać Polskę. To jest bardzo istotne.
Dobrze, ale tak prywatnie, jak żeście się spotkali, rozumiem, gdzieś tam z dyrektorami szkół, tak prywatnie rozmawialiście, oni boją się tej wojny, liczą, że to będzie koniec, czy są tak, no, co by nie patrzeć, no Rosjanie mają bardzo podobny charakter do Ukraińców i swój na swego trafił, tak? Ukraińcy nie ustąpią, chociażby nie wiadomo, co by się działo. Oni nawet nie chcą wyprowadzać się z tych miast, bo albo tu zginiemy, albo tu będziemy bronić.
To znaczy właśnie z takich rozmów prywatnych jest takie poczucie, że no są w trudnym położeniu, tak jak pan redaktor powiedział, takim, że oni są, no też nie bardzo mają możliwość cofnięcia się. Oczywiście no, przeciętny Ukrainiec, tak jak przeciętny Polak w razie konfliktu nie będzie decydentem, tylko będzie to no, przedstawiciel państwa, natomiast czy to prezydent, czy władze zwierzchnie. Natomiast oni obawiają się jednej rzeczy, nawet jakby poszli na ustępstwa w stosunku do Rosji z takiego poczucia, to będą traktowani jako element, będzie to traktowane jako element zdrady, a przede wszystkim takie poczucie, że za chwilę Rosjanie będą kolejną presję w stosunku do jakiegoś obszaru, części terytorium Ukrainy stosowali. Stąd wydaje mi się w ten sposób, że oni idą w kierunku takim, że wiedzą, bo z prezydentem Ryszardem Stefaniakiem składaliśmy też kwiaty przy takim memoriale w centrum Humania, gdzie są kolejne ofiary tej wojny i to musimy pamiętać o tym, że dane są bardzo często podawane, że zginą Rosjanie, ale też na tej wojnie giną młodzi ludzie z Ukrainy, chłopcy, dziewczyny, 19-20-latkowie i takie naprawdę obrazy powodują, że takie poczucie solidarności musi być tym większe, żebyśmy wiedzieli, że to nie jest wojna, która gdzieś tam trwa i nikt nie ginie, że giną tylko źli Rosjanie. No giną Rosjanie, ale ginie też wielu młodych ludzi z Ukrainy i przy cmentarzu Łyczakowskim jest taki memoriał, czy no, miejsce dla tych żołnierzy, którzy po 2014 roku giną właśnie w wojnie na wschodzie. I to jest jakby taka, że nie musi każdy mieszkaniec obwodu lwowskiego być pochowany na cmentarzu lwowskim, ale ma możliwość rodzina, żeby to miejsce było dla tego bohaterskiego żołnierza wyznaczone. I to powiem szczerze, że ta liczba grobów jest naprawdę już bardzo liczna. To znaczy, że na tej wojnie giną ludzie i Ukraińcy nie chcą już dalej tej wojny, a to jest zachodnie okręgi.
I Lwów jest na zachodniej stronie jeszcze, tak?
I Ukraińcy nie chcą tej wojny, ale nie chcą tej wojny zakończyć jako przegrani.
Jako przegrani.
Chcą po prostu wygrać. I tak jak pan redaktor powiedział, no charakter Ukraińców jest taki, że oni też nie bardzo mają możliwość odpuszczenia i pewnie nie odpuszczą.
Już są ostrzały Krymu chociażby, tak? Słyszymy, że Ukraińcy zaczynają.
Tak jest, że
Chcę pana zapytać o taką jeszcze jedną kwestię, bo zauważyłem w ostatnim W ostatnim czasie dużo pojawiło się filmików wspomnieniowych osób, które być może mają 80 lat, 90 na temat tragedii wołyńskiej. Nie wiem, czy specjalnie to nie jest dane po to, żeby skłócić Polaków z Ukraińcami, że no dzisiaj nie jest czas na tym, żeby rozliczać Wołyń i tak dalej, aczkolwiek do historii musimy wracać i Ukraińcy chyba też nie uciekają od tego tematu.
No, myślę, że czekamy też, jest 80. rocznica w tym roku dramatu na Wołyniu i powiem tak, że nieraz z prezydentem Ryszardem Stefaniakiem, no będąc jako też historycy na Ukrainie w różnych miejscach, czy to byliśmy w Łucku, czy byliśmy w Humaniu, czy byliśmy w Berdyczowie, nieraz poruszamy takie ważne tematy, jak chociażby w Berdyczowie próbujemy od 2 lat przypomnieć wspólnie ze społecznością polską Berdyczowa, bo pamiętajmy, że w Berdyczowie mieszka około 80 tysięcy mieszkańców, a szacuje się, czy ludzi, którzy przyznają się do polskości Berdyczowa, to jest około 5% mieszkańców, czyli kilka tysięcy, a ludzi, którzy mają pochodzenie polskie, to szacuje się nawet na kilkanaście tysięcy Berdyczowian. No i chcemy na przykład spróbować odsłonić tablicę ze spotkania Semena Petlury z Piłsudskim w Berdyczowie i władze Berdyczowa przygotowują już taką tablicę, czyli taki gest do takiego, no myślę, że te opory właśnie od 2 lat zostały przełamane i też strona ukraińska na takie dobre elementy tej współpracy polsko-ukraińskiej się otwiera.
Czyli nie ma tam żadnych oporów i tak dalej, tak?
Natomiast te dramaty związane z rzezią wołyńską bez wątpienia będą podnoszone i myślę, że będą podnoszone. W jakim stopniu ten problem powinien być rozwiązany przez stronę ukraińską. Być może prezydent powinien wykonać jakiś bardzo ważny gest w stosunku do tych ofiar czy rodzin ofiar rzezi wołyńskiej. Pytanie też następujące, żebyśmy przy tym wszystkim zachowali taki trzeźwy osąd, czy w jakim stopniu należy to należy oczywiście pamiętać, należy przypominać, należy tym rodzinom, które pochodzą z Kresów, dać możliwość upamiętniania swoich ofiar, ale otwarcie czy odsłonięcie lwów na cmentarzu Łyczakowskim, to, że ja też obserwujemy takie zmieniające się w tej zachodniej Ukrainie takie relacje czy stosunek do Polaków, że czerwono-czarne flagi tak naprawdę są dzisiaj już taką rzadkością, że jadąc z Podchmielnickiego liczyliśmy do granicy, ile takich flag jest, które jeszcze 2 lata temu były naprawdę w każdej mniejszej miejscowości, co bardzo denerwowało Polaków.
Co denerwowało Polaków.
To świadczy o tym, że do poprawienia relacji polsko-ukraińskich Niewiele trzeba i idzie to w naprawdę dobrym kierunku. Natomiast przy tym wszystkim należy to pamiętać i też mówię to jako Polak i jako nauczyciel historii, ale też pilnować się, żebyśmy się w jakimś stopniu nie dali wciągnąć w takie różne historie, jak jest, żeby się historia nie powtórzyła, tak, żeby
Ciągnąć. No i żeby historia się nie powtórzyła chociażby. Berdyczów, Humań, panie naczelniku, musimy kończyć. Złożyli kolejne zamówienie na coś?
nie składali. Myślę, że w niedługim czasie przynajmniej będziemy wizytowaną mieli delegację z Berdyczowa w Częstochowie i myślę, że kolejne działania. Cały czas liczymy na taką dobrą współpracę, zarówno jeśli chodzi o samorządy, jak i bardzo zależy mnie jako naczelnikowi Wydziału Edukacji na dobrej współpracy szkół i młodzieży i to jest chyba przed nami w najbliższych miesiącach.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Pan Rafał Piotrowski, naczelnik Wydziału Edukacji Urzędu Miasta w Częstochowie, był gościem w sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu, dobrego dnia.